Mam do Was prośbę. Zbliża się koniec roku, no koniec miesiąca. Wiecie, co się dzieje z finansowaniem telewizji publicznej, że praktycznie stanęła w dryfie. Widać, jakie tam ogromne wałki finansowe za poprzedniej i obecnej ekipy były robione, a nasza telewizja, zobaczcie, już 8 lat codziennie nadaje i utrzymuje się właśnie z wpłat naszych widzów. Ludzie chcą to oglądać i ludzie czują odpowiedzialność, żeby finansować to przedsięwzięcie. Zbliża się koniec miesiąca, a zawsze nam było bardzo miło, kiedy 1000 osób nas wsparło. Stąd brakuje jeszcze koło setki. No, do Sylwestra, do 12 wiecie, ile brakuje, to już nie będę wam mówił. Bardzo was proszę o rozważenie przynajmniej niewielkiego wsparcia nas, bo nie zależy nam na wielkich jakichś tam posagach, żebyście nam przekazywali i nie wiadomo jakich darowiznach, tylko o niewielkich kwotach, takich, jakie możecie, na jakie was stać. Ale dla nas, pamiętajcie, jest to bardzo ważne, to jest dla nas wielka zachęta, że 1000 ludzi w Polsce w dość biednym momencie naszych dziejów chce, żebyśmy dalej codziennie nadawali. Wasza pomoc dla nas wielka zachęta do dalszej pracy.